Dlaczego niektórzy odchodzą młodo? Podczas jednego z odczytów kobieta zapytała mnie o swojego syna, który nagle odebrał sobie życie. Zapytała, dlaczego on tak szybko odszedł. Zobaczyłem, że jej syn był i jest bardzo rozwiniętą duszą. Jego odejście nie było przypadkiem. To była karma poświęcenia. On przyszedł na ziemię, można powiedzieć na chwilę, w celu, by zmienić swoją matkę. Kobieta przyznała mi, że wcześniej była emocjonalnie zamknięta, chłodna. Dopiero po jego odejściu zaczęła otwierać serce. Zauważyła, gdzie leżała wina. Zmieniła swoje życie, zaczęła inaczej patrzeć na ludzi, relacje. Czasami dusza wybiera krótkie życie, by poprzez swoje odejście otworzyć serca innych. To może być trudne do przyjęcia, ale z duchowej perspektywy nawet krótka obecność może być wielką lekcją dla bliskich. Jeśli czujesz, że chciałbyś zrozumieć sens tego, co wydarzyło się w Twoim życiu, zapraszam Cię na odczyt. Link znajdziesz w moim profilu.